Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lajkę albo może mi się, czy bolałaś czekoladę na drinki, czy ptysie? gdzie jeździłaś na wakacje? Się, czy dzieckiem, raczej grzecznym byłeś, Brocą łukiem, czy bukawką w lesie się bawiłeś, Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada, Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał, Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki, Czy to prawda, że stałeś be way